Zaczynamy dzień czwarty w tym tygodniu, no czwartek, czwarty dzień. Byłem w domu, teraz jedziemy na bazę. Weźmiemy ładunek na Florydę. Mamy ładunek Port Orange i Jacksonville. To jest ten ładunek, który bierzemy. Załadujemy się dzisiaj, rozładunki o 5 rano w Port Orange i potem w południe w Jacksonville. Czwarta naczepa w tym tygodniu. Tutaj nowa ciężarówka Caterpillar. Nie zachwyca mnie co prawda, no ale ciekawa sprawa.
Hefunio. Hiob, do jakiego miasta jedziesz? Krystian Trucker. Jaka jest cena ropy w Stanach?
Do Wenezueli, a my się zmieniliśmy naczepę, tu jest baza.
Prędkość.
Wzięliśmy następny ładunek, jedziemy na Florydę. Rozładunek będzie jutro, teraz już jest po południu. Godzina za 24.
Prędkość. To jak dojedziesz do domu, to dasz link.
A my musimy się zważyć.
Eliverus. Hiobie, jak się będziesz nudził i chciał się pośmiać, to obejrzyj to uśmiech. Piotros. No i witam wszystkich pasażerów uśmiech z tego wszystkiego to aż piszę post pod postem uśmiech no już prawie czuję w krzyżu 20 lat, hehehe.
Starzejesz się, Piotr, starzejesz się.
Damian 1999. Hiobie, była dziś modlitwa?
Modlitwa była o 9:00, jak zwykle, o 10:00 śpiewamy Panience na dobranoc, ale zaśpiewamy Panience dopiero jak się zważy. Na razie muszę tu troszkę popracować, przepraszam was bardzo.
First way to rewrite.
First
Truck number
01670.
01.
01670.
You got truck, you pull out the scale and come inside.
Jaki ładny kabowerek.
Stare ciężarówki z Walmartu. Teraz służą do przewozu domów na koła. A my idziemy po nasz kwitek.
I gotta use it.
Oh, okay.
The cash check. I'm gonna give it back.
US Express
Soon as I check.
701 555. O, tu jest nasza waga. 34 600 jest w naczepie. Może być 34, czyli trzeba, no, trzy dziurki trzeba przesunąć. A, jest tutaj, a musimy przesunąć o trzy dziurki, więc wyciągamy wajchę i lecimy przesuwać. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Wcisnąć trzeba hamulec. Perfekt. Tu, gdzie miało być. Teraz jesteśmy legalni, możemy jechać dalej. Zawsze, zawsze 20 ton, 19, 20 zagranic. Nie śpiewaliśmy, dzięki za przypomnienie. Pośpiewamy w takim razie.
Witam Hiobie, Joe, Hiobie, jakbym nie zobaczył pod Warszawą, to już nic by nie było takie samo. Batavus, to było
Dojeżdżamy powoli do Port Orange.
Barryk, minęło 7 minut, nie przegap zjazdu uśmiech.
No właśnie, przypominają mi koledzy, żebym nie przegapił zjazdu, ale jeszcze mam 8,5 mili do zjazdu. I koniec na dzisiaj. Jutro dwa rozładunki, jeden tu w Port Orange, drugi w Jacksonville. Na bazę i ładunek do Charlotte, do domu na weekend. Gdzieś tutaj to powinno być. Blady świt, piątek, pierwszy rozładunek. Cofamy gdzieś tutaj pod rampę. Skończymy tutaj.
Ach, do tej pory najlepszy sklep, jakim byłem. Godzina 7:15, a my wyładowaliśmy 1500 pudełek w 2 godziny. 50% szybciej niż przewiduje ustawa. W takim tempie byśmy mogli rozładować całą naczepę w 4 godziny. Ale do tanga trzeba dwojga. To po prostu szybko szło od strony rozładunku. No i udało się to zrobić, zanim się zaczęły największe upały. No ale na Florydzie
Piotr 98. Witaj Hiobi, jak tam samopoczucie, uśmiech?
człowiek zawsze się czuje jak na wakacjach. Oglądając te palmy wszystkie. A teraz tak spowszedniały takie auta, że już nikogo nie dziwią. Ani Ferrari, ani Lamborghini w Polsce. Zajechaliśmy w drugie miejsce. Nie jestem do końca pewien, który tutaj jest. Chyba te albo te drzwi. Powiedzieli mi przez telefon, że jeszcze mają z 15 minut potrzebują, więc czekam. W międzyczasie stawek sobie oglądam. Zdumiewa mnie czystość tej wody w tym stawku. Widać pod wodą, jak rybki pływają, jakieś malutkie. A tu przypłynęła kaczuszka, bo by sobie też coś zjadła. Kaczuszka, rybek nie zjadasz?
No przecież zjesz rybkom chlebek i co one będą jadły? Chyba muszę przynieść więcej chleba, bo za dużo głodomorów tutaj jest. Dobra, trzeba się do roboty wziąć. Wszystko gotowe, tylko oni jeszcze nie gotowi. Ale my mamy przygotowane. Wiatraczek wieje, bo będzie cieplutko, znaczy jest cieplutko. Rolki przygotowane. Woda w butelce jest. Nic tylko zabierać się do roboty. O, jaka dobra woda.
Yeah. No, no.
Po robocie. 1500 pudełek, niecałe 2 godziny. Czyli wychodzi nam tempo 45 dolarów na godzinę. No bad, no bad.
All right, we done back here? You got all the cases?
12 i po robocie. Ale zaczęliśmy o 5 rano, więc 7 godzin. 7 godzin. Z tego dwie jazdy. Całkiem miły dzień. I na dodatek jest piątek. Nie jest co dziś jest, dzisiaj jest piątek.
All right, man, take it easy.
Yeah, thanks. Have a great day. Pasa popuścić. Proszę. Pusta naczepa. Tylko jakieś palety zostały. Ale to już odwożę po prostu na bazę i tam sprzątają. Moje rolki i skrzynki tutaj są ułożone, żeby je łatwo wyjąć na bazie. Wodę muszę sobie zabrać. A! Co ja zrobiłem z kluczykiem? Aha, kluczyki są w aucie. Myślę.